Okej, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Lecimy dzisiaj z tematem alkoholu. Pogadamy sobie o alkoholu w rozwoju duchowym i też o mojej historii i o tym, dlaczego ja nie piję alkoholu. Już 8 lat ponad. Oczywiście o tym, jak alkohol negatywnie wpływa na nasze ciało, chyba nie muszę mówić. Układ nerwowy, jakby też kwestie psychiczne, oceny sytuacji, czy nawet uczuciowości podobno. Wszystko to łączy się z piciem alkoholu. Oczywiście mówię tutaj o nadużywaniu. Natomiast ogólnie dla mnie alkohol sam w sobie sensu większego nie ma. Natomiast nie demonizuję absolutnie szklanki, kieliszka wina do kolacji. To z tym można polemizować i zupełnie nie o to mi chodzi, ale chodzi mi ogólnie o szkodliwość w moim życiu alkoholu jako takiego naturalnego elementu życia, bo tak przez wiele lat alkohol traktowałam i chcę po prostu powiedzieć na swoim przykładzie i na swoich doświadczeniach o tym, jak według mnie alkohol wpływa na rozwój duchowy i czy idzie w ogóle w parze z rozwojem. Pierwsza rzecz, jeżeli chodzi o alkohol, to oczywiście wibracje. Jeżeli oglądaliście jakieś moje wcześniejsze odcinki, czy czytaliście mojego e-booka, to prawdopodobnie wiecie, albo z innych źródeł, że wszystko jest częstotliwością. Nasze ciało też ma częstotliwość wibracji. No i pokarmy, to co jemy, również wpływa na nasze wibracje, bo też są to jakieś częstotliwości, tak? I na przykład w moim e-booku znajdziecie całą listę rzeczy o wysokich wibracjach, o niskich, znajdziecie też częstotliwości ciała zdrowego, ciała chorego, ciała z grzybem i tak dalej. I te częstotliwości mierzone w hercach zmieniają się. Czyli naturalnie ciało, które jest już w stanie agonalnym, ma o wiele niższe wibracje niż zdrowe ciało żyjące człowieka. To też mówiłam kiedyś w kwestii mięsa, że mięso też jakby ma bardzo niskie wibracje, ponieważ jest ciałem nieżyjącym, tak? Jest to tak jakby trup człowieka, no to te same wibracje są w mięsie. Ale to oddzielny temat. Alkohol też ma bardzo niskie wibracje, bardzo mocno obniża nasze wibracje, więc dlatego to nie idzie dla mnie w parze z rozwojem duchowym, z rozwojem samego siebie, bo tak naprawdę jest to taki ściągacz w dół, dosłownie ściąga w dół i to jest też tak, że poczucie może być takie, że jest Ci przyjemniej, weselej, ale w rzeczywistości są to bardzo sztuczne odczucia, bardzo ulotne, a tak naprawdę pogłębia się nasze nieszczęście życiowe często właśnie zakrywając nasze emocje alkoholem. Poza tym wiecie, odcinanie świadomości. Czy człowiek, który jest szczęśliwy, który dobrze czuje się sam ze sobą, ma potrzebę odurzania się jakimś środkiem odurzającym i pozbycia się w jakiś sposób świadomości, którą ma obecnie? No bo to jest takie częściowe wprowadzanie się w taki stan totalnie nieświadomy, wprowadzanie się w stan, w którym nie do końca wiesz, co robisz, w którym twoje odruchy są zupełnie inne, w którym się nie kontrolujesz i nie na zasadzie o, puszczam kontrolę, jestem wolnym ptakiem, tylko na zasadzie chodzenia często w takie skrajne rzeczy, czy bardzo emocjonalne podejście, gdzie te emocje rosną stokrotnie i z tego poziomu takich emocji bardzo na powierzchni działanie. Więc w ogóle dla mnie bycie szczęśliwym człowiekiem nie wymaga tego, żeby się odurzać, więc jeżeli ktoś pije, bo chce być wypity, to po co? I to też warto sobie zadać pytanie, jeżeli pijecie alkohol i pijecie co weekend, codziennie, alkohol jest częścią waszej celebracji, to po co? Jak alkohol wzbogaca wasze życie? Jak sprawia, że możecie celebrować lepiej? Życie celebruje się najlepiej żyjąc, będąc świadomym w każdym momencie trwania tego życia. Więc pozbawianie się świadomości momentu tu i teraz, pijąc alkohol, jest pozbawianiem się takiej prawdziwej celebracji życia, bo prawdziwe odczucie momentu w momencie jego trwania wymaga od nas świadomości, wymaga od nas świadomego bycia w tu i teraz. Kiedy pijemy alkohol, nigdy nie jesteśmy świadomie w tu i teraz, bo mamy wewnętrzny chaos. Alkohol powoduje wewnętrzny chaos, wyciąga też ten wewnętrzny chaos. I uważam, że jakby to totalnie nie idzie w parze z rozwojem duchowym. Zwłaszcza jeżeli dużo medytujecie, jeżeli naprawdę jesteście tacy mocno osadzeni w sobie i w swoim wnętrzu, to alkohol Wam to tylko zaburzy. Oczywiście wszystko, co mówię, jest moją opinią i to jest oczywiste, że ja mówię moją opinię. No, możecie napisać, czy się zgadzacie, czy nie. Poza tym często jest tak, że ludzie mówią, że piją, żeby sobie polepszyć humor. Tylko że bycie w dobrym humorze, a bycie w stanie upojenia alkoholowego to dwie różne rzeczy. Żeby być w dobrym humorze, nie trzeba pić alkoholu, ponieważ nasz stan, taki nasz naturalny stan samopoczucia jest wynikiem naszych wewnętrznych przekonań, naszych emocji, nieprzepracowanych też emocji, czy myśli, które są skorelowane z naszymi nieprzepracowanymi emocjami. Więc jeżeli pijesz, żeby poprawić sobie humor, to poprawisz ten humor na chwilę prawdopodobnie, ale potem ten ciężar, którego unikasz, uderzy w Ciebie z zdwojoną mocą. Więc to nie jest rozwiązywanie problemów, tylko jeszcze pogłębianie. Im bardziej uciekasz od swoich emocji i jeszcze uciekasz w alkohol, tym bardzo mocno potęgujesz po prostu te emocje trudne. Poza tym mam wrażenie, że też alkohol upośledza emocjonalnie i my po pierwsze często jak ludzie pod wpływem alkoholu coś robią, to mówią, to nie ja, to alkohol i tłumaczą sobie i czują się wtedy tacy bezkarni, że mogą powiedzieć, co chcą, mogą zrobić, co chcą i odpowiedzialność spadnie na alkohol, a nie na nich samych, tylko że alkohol tak naprawdę wyciąga Twoje największe demony. I na przykład ja wielokrotnie doświadczałam takich sytuacji, byłam bezpośrednim świadkiem albo też jakby osobą, która uczestniczyła w takich sytuacjach, że ktoś coś zrobił pod wpływem alkoholu, kogoś zwyzywał, zrobił coś bardzo niefajnego. Potem, kiedy wytrzeźwiał, tłumaczył sobie, że zrobił to pod wpływem alkoholu, więc jakby to nie jest jego odpowiedzialność. Tylko z drugiej strony każdy zachowuje się po alkoholu inaczej, bo każdy z nas jest inny. I chcę ogólnie to wszystko, co powiedziałam przed chwilą, oprzeć o swoją historię, ponieważ to nie jest tak, że ja zawsze nie piłam. Ja przestałam pić mając 21 lat. Teraz mam 28, czyli oto 7 lat. 7, 8 albo 20. Jakoś tak, 20-21 lat miałam, kiedy przestałam pić. To pomyślcie sobie, <laughs> od kiedy ja piłam. Już wielokrotnie chyba wspominałam gdzieś na moich social mediach, że moje pierwsze doświadczenie alkoholowe było, kiedy miałam lat 11-12, no to było w domu jakiś likier, wiecie. I pamiętam właśnie, kiedy pierwszy raz w domu dostałam alkohol, właśnie to był likier jajeczny, adwokat, tak? Tak to się chyba nazywa. Miałam z 11-12 lat, były święta wielkanocne bodajże. Możliwe, że to było coś wcześniej, ale mniej więcej taka sytuacja. I ja napiłam się kieliszka, chciałam spróbować, tak? Mówię, że chciałam, tylko że ja miałam 11-12 lat, więc tą decyzję powinni podjąć moi rodzice. Jakby patrząc na to, w jaki sposób alkohol wpływa na organizm i jak wpłynie na organizm, który się rozwija. No, warto by było się zastanowić, czy dziecku 11-letniemu, 12-letniemu dać adwokat, bo przecież powiedziałam pewnie, że chcę, ale czy to jest moja <laughs> odpowiedzialność, że dostałam ten alkohol, no to już kwestia sporna. Ale pamiętam wtedy, że napiłam się i potem czułam się odurzona, tak? Czułam się dziwnie i trochę mną, wiecie, nosiło mnie na prawo i lewo i wszyscy, którzy byli właśnie podczas tych świąt u nas, bo to chyba było u nas w domu, śmiali się, że chodzę po meblach. Prawda, bardzo śmieszne. Pijana 11-12-latka, która chodzi po meblach, wszyscy świetnie się bawią. To było moje pierwsze właśnie doświadczenie z alkoholem. Później, kiedy miałam lat 13, 14, spróbowałam już alkoholu ze znajomymi. Byłam na ognisku, no i tam wszyscy, byłam chyba jedną z najmłodszych tam osób, wszyscy, wiecie, pili czystą. No i ja też spróbowałam, wtedy byłam bardzo przerażona tym wszystkim, co się działo, widziałam dużo pijanych nastolatków, trochę mnie to przeraziło, ale nie na długo, bo pół roku nie minęło, jak przełamałam się i potem już sama uczestniczyłam w takich imprezach bardzo regularnie. Od 15 roku życia piłam alkohol regularnie. Regularnie mam na myśli przynajmniej w każdy weekend. Do tego zdarzało się, jak były wakacje, to piło się codziennie. Jak było jakieś wyjście ze znajomymi, to zawsze był alkohol i to nie było problemem dla 15-latków kupienie alkoholu, ponieważ ja mieszkałam na małej wsi, wystarczyło przyczaić się pod sklepem, poprosić kogoś, żeby kupił pół litra i tyle. Nie było żadnego problemu. Także mogłam też swobodnie korzystać z barku w domu rodzinnym, ponieważ zawsze w barku był alkohol. Z racji tego, że Że po prostu się piło alkohol. Alkohol był zawsze. Co by nie było, to alkohol był. I to tak naprawdę dało mi po pierwsze pogląd, że alkohol jest normalnym stanem i jakby nie było pytanie, czy pić alkohol, ale kiedy go pić. Nie było pytanie, czy w ogóle warto alkohol wprowadzać do swojego życia, tylko na zasadzie, czy poczekać do osiemnastki, czy nie. Tak jakby rozpoczynanie picia alkoholu było rytuałem wejścia w dorosłość, co totalnie nie ma nic wspólnego z dorosłością, bo jak patrzę na wielu ludzi z mojego otoczenia wcześniejszego, które piły alkohol w swoim dorosłym życiu, to były to osoby niedojrzałe emocjonalnie, skrajnie niedojrzałe. Pomimo tego, że miałam wspomnienia z dzieciństwa, na przykład z tego, że ktoś z mojej rodziny był pod wpływem alkoholu i na przykład bałam się po prostu tych osób, bo pod wpływem alkoholu zachowywały się dziwnie bardzo, creepy i tak dalej. I też widziałam, że alkohol powoduje bardzo dużo negatywnych emocji, ponieważ na przykład była taka sytuacja, że ktoś z mojej rodziny pod wpływem alkoholu pojechał gdzieś samochodem i tego kogoś nie było i druga osoba się martwiła i płakała. Widziałam tę sytuację, ale to nie wpłynęło na mnie w taki sposób, że ja uważałam, że alkohol jest zły. Raczej uważałam, że to jest normalne i że warto po prostu sobie dogodzić w życiu. Więc też nie było w ogóle to problemem, że ja piję, bo wiecie, kiedy wychowujecie się w domu, w którym alkohol jest totalnie normalną rzeczą i na co dzień po prostu widzicie, że ktoś tam z puszką piwa zawsze jest, to nie ma takiej dyskusji w domu, że jesteś za młody, za młoda. Przynajmniej w moim domu tak nie było, tylko czy jesteś względnie okej, czyli jak miałam te 15-16 lat, to już to było takie spoczko. Sama organizowałam w domu pod nieobecność rodziców imprezy mocno zakrapiane alkoholem. Nieraz byłam w stanie nieważkości. Tylko jak patrzę na to z perspektywy czasu, to trochę mnie to smuci. Smuci mnie to, że nikt nie powiedział tamtej nastolatce, którą byłam, że ja uciekam od siebie. A może nikt nie mógł tego powiedzieć, bo nikt tego do końca nie wiedział. Ja bardzo uciekałam od siebie i alkohol piłam z jednej przede wszystkim przyczyny. Ale w zasadzie z dwóch. Po pierwsze, dopasowanie do społeczeństwa. I jakby miałam takie bezpośrednio doświadczenie, że póki nie piłam alkoholu, to nie miałam takiej grupki znajomych. Jak zaczęłam pić alkohol, to miałam tą grupkę znajomych, z którymi właśnie robiliśmy ogniska, wychodziłam i tak dalej. I to się wszystko gdzieś cały czas łączyło z alkoholem i nie chodzi o to, że ta znajomość tylko polegała na alkoholu, ale od alkoholu się gdzieś tam zaczęło i to był taki temat przewodni wielu spotkań.
Póki był alkohol, było spotkanie. Nie wiem, czy to znacie, że póki jest alkohol, to jest spotkanie, nagle kończy się alkohol, nie ma już co pić i nagle, a dobra, to idziemy do domu. No to takie sytuacje były. Oczywiście nie każde spotkanie łączyło się z alkoholem, później to ewoluowały niektóre znajomości, ale to też inny temat. Ale chodzi o to, że piłam z takich względów, że chciałam się dopasować do społeczeństwa, nie chciałam być odrzucona. Tym bardziej, że widziałam, że osoby, które nie piją, które nie chodzą na te ogniska, które są takie grzeczne, nie są tak rozchwytywane. A ja chciałam być, ja bardzo szukałam atencji, co też wielokrotnie mówiłam, więc elementem szukania atencji było właśnie picie alkoholu. Poza tym ja byłam po alkoholu czasami dramatyczna, po prostu dramaty odgrywałam, bo ja, słuchajcie, z racji tego, że nie dostałam miłości, takiego, wiecie, takiej czułości, to miałam potrzebę atencji, więc te dramaty, które rozgrywałam pod wpływem alkoholu, to było po prostu mój żywioł. Emocje, płacze albo wręcz śmianie się do rozpuku, tak to się chyba mówi. To było bardzo dużo takich skrajności, które potęgowały moje problemy emocjonalne. Potem było tak, że wiecie, <laughs> oglądałam się filmów i jeszcze stwierdziłam w ogóle gdzieś w głowie, że żeby kogoś zainteresować sobą, to będę jeszcze bardziej dramatyczna. Często się obrażałam na ludzi. <laughs> Pod wpływem alkoholu miałam bardzo jakieś dziwne fazy. I to nie była tylko kwestia alkoholu, tylko kwestia moich problemów emocjonalnych i próby przykrycia ich alkoholem. Wiele razy miałam tak, że na przykład było jakieś wyjście i mi się nie chciało iść, wolałam zostać w domu, ale miałam takie poczucie, że jak zostanę w domu, to mnie ominie. I jak na przykład nie pójdę w piątek na imprezkę z alkoholem, to że w poniedziałek nie będę miała z kim gadać w szkole, bo wszyscy będą gadać o tej imprezce, a ja będę taka, a wiecie. Więc zaliczyłam też bardzo hardkorowe przeżycia, o których chyba powiem tu pierwszy raz, ale powiem Wam o swoich doświadczeniach, bo mam nadzieję, że ktoś wyciągnie z tego wnioski, które ja wyciągam teraz, że pomieszałam antybiotyki z alkoholem i to było bardzo hardkorowe i nie będę się wdawała w szczegóły, co się potem stało, ale to odbiło jakieś piętno na mojej psychice. Więc poziom <laughs> poniżenia, poziom bardzo trudnych doświadczeń, to była, myślę, taka, to ja już wtedy miałam 19 lat, 18-19. To był dla mnie taki znak, którego ja wtedy nie odczytałam, żeby przestać, żeby nie szukać rozwiązania w cieczy. Ale nie załapałam wtedy. Wiecie, na początku miałam totalny zjazd psychiczny i było mi bardzo ciężko.
Pewnie Wam się dziwnie słucha, jak nie wiecie, o co chodzi, ale myślę, że pewne rzeczy nie powinny nigdy wyjść na światło dzienne, bo o tych rzeczach nie wie nikt. No, prawie nikt. Mimo to nie przestałam pić. Nie przestałam, kontynuowałam moją przygodę. I być może zastanawia kogoś, <laughs> a może nikogo to nie obchodzi, ale i tak powiem, co było punktem zwrotnym. To będzie dosyć mocne wyznanie, ale okej. Urządzałam imprezę w domu moich rodziców. Zaprosiłam znajomych i było tak, że <clears throat> pomimo tego, że dużo nie piłam, ponieważ byłam organizatorem, to nagle ścięło mnie z nóg. Ścięło mnie totalnie, nie wiedziałam, co się dzieje, nigdy w życiu nie byłam w takim stanie. To było, że ja słyszałam, że coś się dzieje, ale ja nie miałam pojęcia, co się dzieje. Ja słyszałam głosy, moje myśli krzyczały, ale nie mogłam ani nic powiedzieć, ani się ruszyć. Byłam jak dosłownie zwłoki. To była masakra ogólnie, jak sobie przypomnę. I nie do końca wiedziałam, co się dzieje. Jakoś trafiłam do mojej sypialni, bo to wszystko się odbywało właśnie w domu moich rodziców, więc trafiłam do sypialni. Moi rodzice byli też wtedy w domu. I pamiętam, że na drugi dzień wstałam z takim złym samopoczuciem, z jakim nigdy nie byłam. Ciężko do tego wracać, ale okej. <clears throat> No i dostałam opiernicz od rodziców, że co ja w ogóle zrobiłam, zorganizowałam imprezę i się upiłam. I dostawałam myśli samobójczych, dosłownie. To był taki stan depresyjny, którego do tamtej pory nie doświadczyłam i nigdy później też nie doświadczyłam. I nie wiedziałam, co się dzieje. Później różne głosy różnych osób, które były na tamtym wydarzeniu, pozwoliły mi złożyć pewne rzeczy w całość. Okazało się, że mój znajomy dosypał do drinka środek jakiś. Tylko że ten drink miał nie trafić w moje ręce, a że z koleżanką piłyśmy dokładnie to samo, to ja omyłkowo wzięłam jej drinka. I to mnie wtedy uderzyło. Uderzyło mnie wtedy, ale nie przestałam pić. Uderzyło mnie bardziej w kwestii znajomości, czy tego, co w ogóle się dzieje z życiem moim. Trochę mnie to przytłoczyło i to był też przełom w moim rozwoju. Po tamtym zdarzeniu wszystko zaczęło się zmieniać. Wszystko potem w przeciągu 2 miesięcy od tego zdarzenia wszystko się zaczęło zmieniać. I potem już faktycznie nie piłam tak alkoholu. Jeszcze zdarzało się, że gdzieś tam czasami wypiłam, ale już nigdy to nie było coś takiego, a potem naturalnie po prostu to zanikło. Powiedzmy w przeciągu kilku miesięcy od tego zdarzenia już potem nie piłam nigdy. I po czasie myślę sobie, że to był taki znak od wszechświata, żebym przestała. Był to mocny znak, który emocjonalnie kosztował mnie bardzo dużo, ale po tym zdarzeniu wszystko zaczęło się zmieniać. Później parę miesięcy właśnie później ja się zaczęłam rozwijać, Poznałam Tymka i tak dalej, jakby moje życie zupełnie inne tory obrało po tym zdarzeniu. Także może też znak dla niektórych, że jeżeli dzieje się coś skrajnie złego Wam, to może właśnie znak, że robicie sobie krzywdę w jakiś sposób albo uciekacie od siebie. Ja po tamtym zdarzeniu przestałam od siebie uciekać. Tak bardzo byłam psychicznie zmęczona, co też potem wyczytałam właśnie, że po takim środku właśnie tak się dzieje. Potem to do mnie dotarło, w ogóle byłam przerażona tym wszystkim, że ja musiałam się ze sobą wtedy zmierzyć pierwszy raz. Czułam też ogromne wyrzuty sumienia, byłam też obarczana winą, że byłam w takim stanie, a okazało się, że oczywiście, że to była moja wina, bo ja doprowadziłam do takiej sytuacji, ale nie bezpośrednio. I to był też koniec wielu znajomości, które właśnie zweryfikowało tamto zdarzenie. No, było to mocne. Nie będę już wchodzić bardziej w szczegóły, bo teraz możecie zobaczyć chaos w moich oczach chyba nawet, bo bardzo dużo obrazów mi przychodzi. Ja nie wracałam w ogóle do tego myślami od bardzo dawna, ale niech to będzie przestrogą dla kogoś i niech ta historia nie będzie tylko po prostu dziwną historią, tylko niech będzie znakiem, że pobudki czasami są bardzo nieprzyjemne. Ale tak uważam, że to była moja pobudka. I chyba dzisiaj pierwszy raz o tym powiedziałam i powiem, że czuję, jak się vibe zmienił, ale zakończę już na tym. Jak zwykle wszystkie linki do mnie macie w opisie. Dziękuję, że wysłuchaliście tego trudnego dla mnie filmiku. Jesteś i to wystarczy. Widzimy się następnym razem. Pa!